Minister Iwona Michałek to jest najpracowitszy i najkompetentniejszy poseł okręgu toruńskiego, jedna z najbardziej zaangażowanych parlamentarzystek. Osoba, która dla Torunia i tego okręgu zrobiła bardzo dużo, nie tylko w wymiarze edukacji, za którą odpowiada jako minister, angażowała się w sprawy infrastruktury, angażowała się w ściąganie tutaj dużych inwestycji. Ogromny wkład włożyła w rozwój Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. 13 października proszę o głos na minister Iwonę Michałek.